Warsztat samochodowy Ursus zlokalizowany jest w Warszawie przy ulicy Piastowskiej dziewiętnaście. Zajmujemy się kompleksową obsługą samochodów osobowych i dostawczych wszystkich marek w zakresie mechaniki, elektroniki, diagnostyki i klimatyzacji. Naszym klientom oferujemy naprawy główne w zakresie układów hamulcowych, napędowych, wymiany rozrządów i elementów zawieszenia, remonty silników i skrzyń biegów. Przeprowadzamy również pełną obsługę eksploatacyjną pojazdów. W naszej pracy korzystamy ze specjalistycznego sprzętu diagnostycznego oraz narzędzi, dzięki którym jesteśmy w stanie zdiagnozować i naprawić sprawnie każdą usterkę. W zakresie wulkanizacji świadczymy usługi wymiany opon, naprawę ogumienia oraz wyważanie kół. Dzięki profesjonalnemu i rzetelnemu podejściu do klienta zdobyliśmy zaufanie klientów indywidualnych oraz flotowych. Warsztat samochodowy Ursus. Warszawa, ulica Piastowska dziewiętnaście. Zapraszamy! K N jeden Production. Kampanie reklamowe na monitorach L C D.